Witamy Państwa serdecznie, Ryszard Mosiołek, Koalicja Ruchów Miejskich. Zacznę od takiej dygresji. Ostatnio Michał Zaleski wypowiedział się, że dziennikarze wstają dopiero o 12. Nie wiem, kogo miał na myśli, ponieważ, proszę Państwa, dzisiaj jest godzina 10:00. Dziennikarze, dziennikarki zwarci, gotowi. A cel jest taki: Koalicja Ruchów Miejskich, ludzie, społecznicy, społecznicki, aktywiści, którzy od wielu lat działali w wielu miejscach Torunia, na Winnicy, na Podgórzu, ECFC, czyli Centrum Filmowe, na Wrzosach oczywiście. Wszędzie byli widoczni, wszędzie byli aktywni, robili wszystko, żeby to miasto było lepsze, robili wszystko, żeby w mieście żyło się lepiej torunianom i toruniankom. Spotkali się kilka miesięcy temu, postanowili zawiązać komitet wyborczy wyborców, pójść do Rady Miasta, zdobyć tę fortecę dotychczas niezdobytą, zmienić miasto, zrobić to lepiej, tak jak powiedziałem. Dzisiaj spotykamy się na konferencji po raz pierwszy, tych konferencji będzie jeszcze więcej. Bez wątpienia w najbliższym przyszłym tygodniu. Dzisiaj, proszę Państwa, z nami są tak: Nadia Zielińska, Katarzyna Kluczwajt, Piotr Marach, Magdalena Noga, Łukasz Ruszkowski, Marcin Łowicki, Agata Chyżewska-Pawlikowska, Piotr Malinowski, Joanna Żuchowska i Sylwester Jankowski. Zacznijmy od tego, że kandydaci, liderzy, liderki w poszczególnych okręgach wypowiedzą parę zdań od siebie o tym, co ich kręci w Toruniu, co chcą zmienić, kim są. Proszę bardzo.
Dzień dobry, nazywam się Piotr Malinowski i będę kandydował z Koalicji Ruchów Miejskich w okręgu numer 1. Może bym teraz wymienił wszystkie ulice, które wchodzą w skład tego okręgu. <laughs> Nie, tak na poważnie, to jest całe Lewobrzeże, Kaszczorek i Skarpa.
Nie jest za dużo.
No i my nic z okazji tych wyborów nie wymyśliliśmy. My nie siedliśmy przy kartce, żeby wymyślać teraz postulaty i to, co planujemy zrobić. Przez ostatnie lata wszyscy działaliśmy w jakichś grupach społecznych, w jakichś stowarzyszeniach. Po prostu przez te lata działania ten program dla miasta Torunia i program dla poszczególnych okręgów był wypracowywany. Ja dla przykładu jestem członkiem takiego stowarzyszenia Lokomotywa Biznesu. Jest to stowarzyszenie, które zrzesza przedsiębiorców z różnych branż. I tak nieskromnie mówiąc, no kto wie lepiej na temat tego, co boli przedsiębiorców i co trzeba zrobić, niż sami przedsiębiorcy, którzy cyklicznie spotykają się raz na 2 tygodnie i tam wymieniają się swoimi poglądami. Także właśnie w tego typu grupach zbieramy wszystkie nasze pomysły i postulaty. I wiecie Państwo, jesteśmy koalicją, która łączy różne środowiska, różne ruchy. Nie zawsze mamy ten sam punkt widzenia w tej samej sprawie, a jednak mimo wszystko się dogadaliśmy. Tworzymy koalicję i myślę, że na tym samym powinna polegać działalność radnych w Radzie Miasta, czyli wypracowanie kompromisu, konsensusu, bo nigdy nie da znaleźć rozwiązania, które zadowoli wszystkich, ale to powinno chociażby tą największą grupę zadowalać. Dziękuję bardzo, Piotr Malinowski.
Witam Państwa serdecznie, Sylwester Jankowski, okręg numer 2. Miałem powiedzieć kilka zdań o sobie. Znamy się od tylu lat, spotykamy się w różnych miejscach, przy różnych akcjach w Toruniu, że właściwie wszyscy wszystko o sobie wiemy. To miasto musi ulec zmianie. Toruń jest wspaniałym, fantastycznym, pięknym miastem, ale niestety od wielu lat w sposób tragiczny zarządzany i po to zebraliśmy się tu wszyscy jako kandydaci do Rady Miasta, żeby to wszystko zmienić. To na razie tyle z mojej strony. Dziękuję.
Marcin Łowicki. Będę kandydował z okręgu numer 3 Wrzosy, Jar, Chełmińskie, Staromiejskie. Nie jestem tutaj z przypadku. Mam doświadczenie zarówno teoretyczne, jak i praktyczne w tych wszystkich działaniach. Już na studiach politologicznych zacząłem działać, pomagać i nadal to robię. Czy to w kwestii likwidacji barier architektonicznych, zazieleniania ekranów akustycznych, starania o place zabaw, ławki, czy poprawę komunikacji miejskiej. Mam sukcesy ogólnomiejskie poprzez działania własne, jak i inspirowanie radnych. Walczyłem i walczę o prawa mieszkańców TBS w Sejmie. Broniłem nazwy osiedla Jar przy ministerstwie. Różne działania podejmowałem, w tym organizowałem szkolenia pierwszej pomocy, kurs samoobrony dla kobiet, pisanie kartek z życzeniami dla dzieci z hospicjum, czy czyszczenie, sprzątanie dworca Północ. A propos, zapraszam w najbliższą sobotę na przejażdżkę tym oto zabytkowym pociągiem. Proszę Państwa, ludzie mówią, że nie odpuszczam, że zawsze pomogę, nawet w najmniejszej sprawie, że działalność charytatywna, społeczna jest dla mnie jak oddychanie. I faktycznie tak jest. Dlatego chcę działać, chcę zmieniać miasto. Będąc w Radzie Miasta, będę mógł lepiej działać, efektywniej. No i przede wszystkim ta rada, tak powiem, ruszy. Marcin Łowicki, wkrótce się spotkamy na okręgu.
Joanna Żukowska. Będę kandydować do Rady Miasta w okręgu numer 4, Jakubskie, Mokre, Rubinkowo i Grębocin. Jestem przedstawicielką i współzałożycielką Stowarzyszenia Wolna Winnica oraz radną w Radzie Okręgu Jakubskie Mokre. Wszyscy tutaj jesteśmy aktywistami miejskimi, społecznikami. Wywodzimy się z różnych organizacji, ale mamy jeden wspólny cel: odmienić Radę Miasta. Dla nas najważniejsi będą zwykli mieszkańcy, a nie interesy partyjne, czy też zawarte porozumienia z byłym prezydentem.
Nie będziemy korzystać z dotacji, nie stoją za nami wielkie partie, subwencje partyjne. Będziemy finansować się sami, dlatego nie będziemy zaśmiecać miasta wielkimi banerami czy też plakatami. Dosyć już śmieci w Toruniu.
Proszę Państwa, takie oświadczenie wręcz na koniec, ponieważ idąc do Rady Miasta mam określony cel. Dotychczas Rada Miasta była przedłużeniem decyzji podejmowanych przez prezydenta Michała Zaleskiego. Głosowania 25-0 nie były wyjątkiem, a były regułą. Kandydujemy do Rady Miasta, żeby to zmienić, by władza uchwałodawcza, organ stanowiący i kontrolny, czyli radni i radne decydowały o kierunkach rozwoju miasta, oczywiście w oparciu o głosy torunianek i torunian. Prezydent miasta jako organ wykonawczy będzie dokładnie tym, kim powinien być, czyli realizatorem wypracowanych przez Radę Miasta pomysłów na miasto. Funkcja kontrolna Rady Miasta nad prezydentem, zapomniana dotychczas w Toruniu, zostanie przywrócona. Głos mieszkańców będzie traktowany z należytą powagą, a pomysły wychodzące z Rady Miasta będą z mieszkańcami konsultowane. Głos torunian i torunianek przestanie być fasadą, a będzie realnym wpływem na przyszłość Torunia. Zrobimy to lepiej. Szanowni Państwo, torunianie, torunianki, szanowni dziennikarze, dziennikarki, kandydata na prezydenta przedstawimy pomiędzy 5 a 10 marca po rejestracji list. Listy rejestrujemy 4 marca. Jeśli Państwo macie pytania, zapraszamy.
Dzień dobry, Tomasz Więcowski, Polska Agencja Prasowa. Ja chciałem poznać Państwa odpowiedź na kluczowe pytanie. Jakie to miasto jest i jakie to miasto ma być?
To jest bardzo trudne pytanie, ponieważ to miasto jest piękne, ale jest strasznie administracyjnie zaniedbane. Tu jest wiele rzeczy, które trzeba zmienić. Miasto z takim potencjałem, z takim zapleczem turystycznym, z takimi zabytkami powinno rozwijać się i z zapleczem akademickim powinno się rozwijać wszechstronnie, natomiast Toruń wśród mieszkańców ma opinię takiego miasta zjeżdżającego po równi pochyłej. Chcemy to zmienić, chcemy, żeby to mieszkańcy decydowali o tym, jak to miasto ma wyglądać, a nie deweloperzy i inni koledzy.
Czy Państwo macie jakieś konkretne postulaty, jakiś program, z którymi Państwo zamierzacie pójść do tych wyborów?
Piotr, zapraszam.
Piotr Marach, jestem członkiem Rady Okręgu Jakubskie Mokre.
Głośniej, panie Piotrze, śmiało.
Jestem także członkiem grupy takiej aktywistycznej Zielony Toruń. Powiem tak, my jako aktywiści w Toruniu jesteśmy przez prezydenta uważani ciągle za tych niezadowolonych i złośliwych. Ja chciałbym powiedzieć, że gdyby ludzie od samego początku byli zadowoleni, koła po dzisiaj dzień byśmy nie wymyślili, prawda? Więc z niezadowolenia, z oddolnych ruchów biorą się przemiany.
My, że tak powiem, żadnego programu nie piszemy, ani też nie, no tak jak już przedmówcy mówili, niczego nie wymyślamy, ponieważ naszym programem jest przede wszystkim to, żeby Toruń miastem był wygodnym do życia. Żeby poprawić i usprawnić komunikację publiczną, żeby seniorzy byli zaopiekowani w swoich osiedlach, żeby no, mieć takie podstawowe rzeczy jak nocną i świąteczną opiekę stomatologiczną, prawda, za darmo, na NFZ, żeby w Toruniu było czysto, prawda, bo no, możemy się kłócić z prezydentem, ale jednak są takie miejsca, szczególnie poza Starym Miastem, gdzie faktycznie no, jest po prostu brud, tak? Żeby Toruń był miastem zadbanym, żeby był miastem przede wszystkim dla mieszkańców, a nie tylko dla turystów. My turystów cenimy, bardzo się cieszymy z ich przyjazdu do Torunia, bo przywożą nam, prawda, pieniążki. Natomiast jednak te 170 tysięcy torunian nadal tutaj żyje i chce, żeby Toruń był miastem wygodnym do życia. Tak krótko powiem. Oczywiście przedstawimy Państwu szczegółowo nasz program, bo tak jak już tak, będzie konwencja programowa, więc ten program zostanie zaprezentowany.
Będzie konwencja programowa.
Natomiast nie jest to jakaś wielka broszura, prawda? Bo no nie mamy <laughs> ani środków, ani czasu na to, żeby nie pisać książki. Natomiast główne postulaty mamy, zapoznamy Państwa z nimi niebawem. Dziękuję ślicznie.
Kandydują Państwo do Rady Miasta, bo chcą Państwo tę Radę Miasta zmienić, to jaka ta Rada Miasta w ostatnich 5 latach była? Jakby mieli Państwo dokonać oceny szkolnej działalności Rady Miasta i Pana Prezydenta.
A może ktoś inny się wypowie? O właśnie.
Magdalena Noga. Ja będę kandydowała z okręgu numer 4. Jaka Rada Miasta była? No przede wszystkim ja mam wrażenie, że albo radni nie czytają dokumentów, które są im przesyłane i później to głosowanie wygląda tak, a nie inaczej. Mam wrażenie, że tak naprawdę nie przychodzą z własnym zdaniem, tylko dostosowują się, żeby było łatwo i wygodnie. Po drugie, mam wrażenie, byłam niejednokrotnie na posiedzeniu Rady Miasta, doznałam po prostu szoku, bo radni niestety, mam wrażenie, że nie są zainteresowani tymi wszystkimi uchwałami, które są ustanawiane. Wychodzą, chodzą, rozmawiają przez telefon, siedzą w laptopach na różnych stronach. Nie będę mówiła oczywiście nazwisk tych radnych, bo doskonale każdy wie, kto z Państwa bywa na posiedzeniach Rady Miasta, że tak jest. Chcemy, żeby ta rada działała, tak jak my działamy oddolnie, jak aktywiści, jak rady okręgów, żeby po prostu być, bo my jesteśmy blisko ludzi, chcemy po prostu zacząć od tego, co jest najbliższe, a nie sięgać od razu na wielkie inwestycje. Trzeba zająć się tym, co jest do zrobienia, a nie wymyślać różnego typu projekty, zająć się na przykład takimi banalnymi rzeczami, utwardzeniem dróg tam, gdzie ich nie ma, dziury, które są nagminnie na naszych ulicach. Po co nam nowe drogi, jak mamy strasznie zniszczone te, które są. Mieszkańcy oczekują tego, żeby po prostu było czysto, bezpiecznie. Wiecie doskonale, że nastąpił, pan prezydent mówił, czas włączania lamp, czyli generalnie były wyłączane. A proszę?
Wiosna idzie. Wiosna idzie i lato.
No wiosna idzie, to już będzie jasno, to nie wiem, czy taka konieczność będzie, ale mieszkańcy zgłaszają, że jest bardzo niebezpiecznie. Chcemy po prostu, my jesteśmy blisko mieszkańców i myślę, że chcemy zacząć od tego, co jest właśnie im bliskie, a później pójdziemy dalej. Będziemy sięgać, będziemy rozpatrywać wszystkie projekty, które prezydent dotychczas zrobił, sprawdzać umowy, które zostały podpisane, bo może coś się jeszcze da naprawić.
A w skali szkolnej ocena Rady Miasta w ostatniej kadencji pana prezydenta?
W skali szkolnej trójka z minusem.
Wspomnieli Państwo, że nie będzie plakatów ani billboardów. To jak zamierzają Państwo docierać do tych mieszkańców, którzy do tej pory nie poznali działalności ruchów miejskich, stowarzyszeń, organizacji pozarządowych? No bo wiadomo, że takich mieszkańców mamy bardzo wielu w naszym mieście.
Dzień dobry, Nadia Zielińska, działaczka Toruńskiej Brygady Feministycznej. To jest dobre pytanie, bo chcemy wykorzystać po prostu potencjał social mediów, żeby w ten sposób właśnie docierać do potencjalnych wyborczyń, wyborców. Tak samo uważamy, że właśnie w dzisiejszych czasach głównie do osób młodych można dotrzeć właśnie za pomocą takiego przekazu i na pewno chcemy to wykorzystać, na pewno też będziemy mobilizować i namawiać młodych do wzięcia udziału w wyborach, gdyż chcemy im po prostu przypomnieć, że te wybory samorządowe są równie ważne jak wybory parlamentarne. Oczywiście pojawią się materiały typu ulotki, może parę plakatów, ale nie będzie to w takich ilościach, z jakimi mamy do czynienia po prostu przeważnie podczas kampanii. Głównie właśnie stawiamy na przekaz internetowy.
A jeżeli chodzi o spotkania?
Czy to znaczy, że będzie TikTok?
Tak, planujemy, będzie TikTok.
Będzie TikTok.
A spotkania dla mieszkańców na przykład. Wy i tak organizujecie różnego rodzaju wydarzenia, na które zapraszacie, ale czy będzie ich więcej teraz jeszcze do tych wyborów?
Drodzy Państwo, tak, bo kampania sama nie może się odbyć w oparciu o media, to doskonale wiemy. Tak jak spotykaliśmy się dotychczas z mieszkańcami, tak będziemy w niedługim czasie, bo są osiedla, które zostały zapomniane przez władze Torunia. Maciej cały czas pokazuje do góry, tylko nie wiem co. <laughs> Przez władze Torunia, tak jak Bydgoskie, które de facto jest piękną perełką toruńską, natomiast traktowane jest po macoszemu. Jest Lewobrzeże, gdzie można wiele rzeczy usprawnić, zmienić i zrobić. Już nie mówiąc o tramwaju na Lewobrzeże, który gdzieś tam wybrzmiewa w mediach. Natomiast chcąc zmieniać Toruń, potrzebujemy głosu mieszkańców. Bez tego się po prostu nie da. Chcąc zmieniać Toruń, nie możemy mówić, że jest wszystko dobrze, bo jest w wielu kwestiach rzeczywiście dobrze, natomiast no wiele, wiele rzeczy jest do usprawnienia. Tak jak nasze hasło tutaj wyborcze jest: zróbmy to lepiej, ale zróbmy to razem przede wszystkim. I na pewno będziemy się spotykać z mieszkańcami, będziemy opowiadać o tym, co można zrobić lepiej, będziemy mówić o tym, co jeszcze jest do zrobienia przed nami, będziemy dyskutować przede wszystkim, bo dialog społeczny nie może polegać na tym, że organizuje się konsultacje społeczne, na które przychodzi 15 osób, a później wrzuca się to do kosza. Dziękuję.
To ja mam przewrotne pytanie, bo dotychczas Rady Miasta w Toruniu w przeważającej większości wyborów wybierała mniejszość Torunian. <clears throat> Zdecydowana większość nie chodzi na wybory. Po prostu nie bierze w nich udziału. Państwo ruszą z kampanią od drzwi do drzwi, przejdą Państwo okręg po to, żeby do każdego z tych mieszkańców zapukać i powiedzieć, to jest twój czas, to jest twój moment. A jeden z kandydatów mówi, że to jego moment, ale może to moment mieszkańców.
Znaczy, każda forma dotarcia do mieszkańców będzie dla nas ważna i nie zawahamy się jej użyć, ponieważ, tak jak było wspominane, nie chcemy zaśmiecać miasta. To jeszcze jakby nawiązując właśnie do tego pytania. Przypomnijcie sobie Państwo, czy przed wyborami teraz do Sejmu nie mieliście wrażenia, że jak otworzycie lodówkę, to zobaczycie plakaty wyborcze.
Niektóre do dziś zostały.
Tak, ale mało tego, my zapominamy o tym, że większość tych plakatów była drukowana na materiałach, które będą się rozkładały przez 500 lat, dużym kosztem dla środowiska i to jest totalne bezsens, zniszczenie, wydanie niepotrzebnych pieniędzy. Dlatego my chcemy poprzez media, poprzez spotkania ze zwykłymi mieszkańcami docierać do mieszkańców, dowiedzieć się, jakie są ich oczekiwania, bo tak jak Ryszard wspomniał, wszystkie konsultacje społeczne tego typu rzeczy były w Toruniu do tej pory przeprowadzone albo bardzo źle, albo tak naprawdę tylko po to, żeby w dokumentach było, że zostały przeprowadzone.
Kolega pyta wprost, czy będziecie chodzić od domu do domu, każdy w swojej rewirze.
Znaczy, my bywamy w swoich środowiskach, jesteśmy.
Czy jest szansa, że obejdziecie wszystkie mieszkania?
Nie zdążymy, za mało czasu.
Nie da się, to jest niemożliwe.
Za mało czasu.
Są tacy w Toruniu, którzy obchodzą.
Nawet nie wejdziemy do skrzynek pocztowych.
Ja mam już,
Szanowni Państwo, nawet nie będziemy wchodzić do skrzynek pocztowych, nie będziemy chodzić z domu do domu, bo my po prostu żyjemy na swoich osiedlach, w swoich środowiskach. My jesteśmy po prostu osobami znanymi, skromnymi, ale mamy do czynienia z naszymi sąsiadami, nie ma takiej konieczności chodzić, oni wiedzą, czym się zajmujemy. Jeżeli jest jakiś problem, to od razu sami wiedzą, gdzie przyjść, także jesteśmy bardzo blisko. A dlaczego warto głosować? Tutaj było pytanie, że nie widzą sensu mieszkańcy. Nie widzą sensu, bo skoro prezydent jest już tyle lat, to myślą, że kolejne lata też będzie, więc nie ma sensu przychodzić. Ja zachęcam. Kochani, czy młodzi, czy starsi, macie głos. Wykorzystajcie to. To jest wasz obywatelski obowiązek i wiecie, te wybory nie są co roku. Miejcie wpływ na to, co ma się dziać w waszym mieście. Tu mieszkacie i to wy decydujecie, bo wy stanowicie tkankę miasta. Więc zapraszam do głosowania.
to ja już obiecuję, mam ostatnie pytanie.
Jeszcze bym chciał dodać.
Jeszcze Marcin.
Proszę Państwa, moja babcia zawsze mówiła, kto miłości nie zna, ten je i śpi spokojnie. Jesteśmy tutaj, bo nie możemy patrzeć na to, co się dzieje w mieście. Nie jemy i nie śpimy spokojnie. Rozmawiamy z mieszkańcami cały czas o tym, co się dzieje. Wrzosy, naturalny park na Wrzosach, Winnica. No,
Glazja.
to wszystko nie pozwala nam stać w miejscu. My kochamy to miasto i dlatego startujemy.
To już ostatnie pytanie obiecuję. Wielu toruńskich radnych jest wybieranych do komisji konkursowych. Wielu ludzi związanych z obecnym układem władzy w Toruniu zajmuje miejsca w radach nadzorczych. Ostatnio pan radny Rzemiszkiewicz awansował do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Czy w państwa mieście to będzie miasto dla kolegów, którzy z państwem startują, czy w końcu doczekamy się miasta, w którym będą konkursy, w których jest duża część ludzi, która uważa, że w Toruniu nie da się wygrać konkursu i na samym początku tego konkursu już de facto wiadomo, kto go wygra.
Czy jeszcze raz?
Przykładem może być toruńska infrastruktura sportowa, w której pan Przemysław L. wygrał konkurs, fałszując dokumenty i nikt z radnych prześwietlających jego dokumenty nie zauważył tego jakimś dziwnym trafem.
Może nie doczytali, tak jak zazwyczaj to bywa. Nie, my chcemy, żeby konkursy były przede wszystkim sprawiedliwe i jawne, żeby się naprawdę nie kryć z wieloma rzeczami, które są do czynienia, żeby być czystym. My po prostu nie potrzebujemy być w Radzie Nadzorczej, bo my nie pragniemy być nie wiadomo jak wysoko, my po prostu chcemy być z mieszkańcami. I tak naprawdę no, na pewno przyjrzymy się tej sprawie, zobaczymy co, gdzie, kto i jak, bo faktycznie mamy też wrażenie, że znajomi królika są tu i tam i tego się nie da zrobić, tamtego się nie da zrobić. No bo właśnie dlatego, a my chcemy, żeby po prostu coś w końcu ruszyło i żeby się działo naprawdę Dobrze w naszym mieście. Ja nie jestem rodowitą torunianką i zauważyłam w ostatnich latach, że naprawdę ciężko się oddycha. Dlaczego? Bo naprawdę tej zieleni jest coraz mniej, a chcemy całą piersią oddychać, nie tylko parkingi, nie tylko budowanie, bo to jest też ważne, ale przede wszystkim zadbać o nasze płuca, o nasz oddech. Jeżeli będziemy oddychać pełną piersią, wszystko będzie szło jak po maśle.
Drodzy Państwo, ja mam taki jeszcze jeden apel do prezydenta Michała Zaleskiego. Michał Zaleski nie ogłosił do tej pory startu swojego jako kandydat na prezydenta miasta Torunia na kolejną kadencję. I dochodzą nas głosy mieszkańców, zresztą sami też jesteśmy tego świadkami, że pan prezydent Michał Zaleski realizuje kampanię wyborczą w oparciu o budynki użyteczności publicznej, spotykając się z mieszkańcami w szkołach między innymi. Drodzy Państwo, rozumiemy wybieg taktyczny, że pan Michał nie ogłosił swojego startu tylko po to, żeby mu oficjalnie nie móc zarzucić tego, że jako kandydat nie może korzystać z tych budynków. Natomiast, przepraszam, godność, honor stanowiska takiego jak prezydent miasta wymagałaby, żeby wreszcie wziął i się ujawnił, ewentualnie już dawno powinien zaprzestać tych spotkań. W związku z tym nalegamy do prezydenta miasta Torunia Michała Zaleskiego apel od mieszkanek, mieszkańców Torunian, Torunianek, żeby zakończył tę farsę, która odbywa się w oparciu o nasze pieniądze i o naszą infrastrukturę.
Dzisiaj jest właśnie spotkanie z panem prezydentem. Może wpadniecie.
Będziemy.
Jesteśmy systematycznie na większości spotkań i będziemy na pewno też
Będziemy na pewno. Bardzo lubimy naszego prezydenta i jest nam przykro, że kończy swoją kadencję już.
On lubi nas.
Znaczy w nawiązaniu do tego
do mikrofonu.
pytania Tomka o te rady nadzorcze, ja powiem tak, od wielu lat walczymy z betonozą w tym mieście, ale to nie tylko chodzi o betonozę na ulicach, niszczenie zieleni, to też jest zabetonowanie wszystkich spółek miejskich, wszystkich układów towarzyskich, różnych dziwnych sytuacji.
Prawda jest nam przykro.
I myślę, że jak się zmieni prezydent, to wiele takich rzeczy dopiero zostanie, ujrzy światło dzienne.
Takie moje hasło, słuchajcie, my chcemy rozkruszyć ten beton. Po prostu przyjdziemy z młotem i będziemy kruszyć powolutku, pomalutku, bez jakichś wielkich rewolucji, ale będziemy blisko z młotem do rozkruszenia betonu.